Witam wszystkich serdecznie z tej strony Siedzio oczywiście. Oj, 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 o. I co? Kontynuujemy naszego Bionic Commando. Już drugi odcinek. Eee, tu? Oj, oj, coś niedobrze, niedobrze, brzydko. Jak Spider-Man. Trz. Co tu? A! Jakieś samolociki? Daj się ponieść.
Let's do it.
Zróbmy to. Ale no zobaczcie, jaki fajny widok. Czekajcie, bo se gluty z nosa wyciągam. Wiesz. Nie no, no King Kong by się wstydził. <laughs> Pierwszy skok. Chcę wziąć znajdźkę. Pana Pac-Man w Pokémon. Hop. Tam, tam. Ziu. Dobra. Kurde, no grafika jest bardzo ładna, wręcz bym powiedział. E! Się przeliczyłem. Siu. Dupa, nie. Nie mam jeszcze skilla w tym. W ogóle zauważyłem, że tamten odcinek przypadkiem nagrywałem przy złej rozdzielczości. Jak tak zawsze ustawiam rozdzielczość taką do nagrywania, taką rozdzielczość, w jakiej normalnie jest film, żebyście widzieli dokładnie to co ja. A wtedy ustawiłem większą rozdzielczość. Miałem oryginalnie ustawioną większą, no nie? Wiecie co mam na myśli? Aha, już przyzwyczajenia chcę przyspieszać filmy. Momencik. Cześć. Dobra, jedziemy dalej.
Joe, come in.
Siu.
Losing you.
Tak. Robię film. Dobra, powrót tam. Przyszedł ktoś i poprosiłem tego kogoś, żeby zamknął mi drzwi. Zawsze podczas nagrywania muszę mi przeszkadzać, nie? No jedziesz, weź tą znajdźkę. No nie tak! Prosto na znajdźkę, prosto na... Nie no, tragedia. Chyba się trochę pogubiłem. W moim... W mojej akrobatyce. Może tak. O, proszę.
E, dymu kurzu po oczach. Reactive.
You need...
A nie, no fajne, przyjemne jest to skakanie. E, czemu nie wziął? No teraz tak w tym mieście w końcu można poczuć, co autorzy chcieli przekazać graczom. No, no, no. O! <laughs> Się spalił! Albo padł do zatrutej przestrzeni. Aha, bo coś powiem od razu. To takie zielone wszystko jest takie, yy, co ja gadam, niebieskie. To wszystko jest takie, no nie? Budynki, wszystko. Ojej, oj. To tylko dlatego, ponieważ autorzy chcą nas prowadzić liniowo w tej grze, nie dają nam swobody. A bo ogólnie te takie zielone obszary to są takie... <laughs> Ale ja gadam jak ciota. To jest po prostu nie możemy ich się dotykać, być blisko nich, bo to otruje. Łapać się możemy, ale przebywać blisko już chyba nie. Chyba na to łapać nie można. No nie można. Idziemy dalej. W ogóle powinienem chyba trochę szybciej robić te poziomy, bo tak to stoję w miejscu i coś gadam. W sumie dobrze, że gadam, nie? O, dramatic loading. Czy się nie skraszuje, czy nie? Skraszuje się? Oby nie. Mam nadzieję, że nie. Nie kraszuj się. Nie, nie, nie. Nie! Uff. A tu mamy jakiś... Uuu. Eee! Co my to przecina? Punkt kontrolny. No powiedz, że to ładnie wygląda. Ale wiecie, w tej grze czuję, że brakuje takiego filtrowania anizotropicznego, nie wiem jak to się nazywa. Rozmycia krawędzi po prostu. Jak grałem na najwyższej, na tej, na tej wyższej rozdzielczości, to dla mnie tak za ostre było to wszystko, takie kanciaste. Troszkę rozmycia i grafika by była od razu dwa razy lepsza. Oj, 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 oj. A teraz patrzcie na to. Eee, wyjście? O, dobrze.
Do you read me?
I hear you.
Report, soldier.
The city's deserted and flooded with radiation. You never mentioned that in the briefing.
Aha.
Remember that your bionics are extremely sensitive to radiation.
No,
Now get on with the mission and see what's out there.
wiemy to, że już się zdążyłem skapnąć, że moje ciało jest napromieniowane.
My readings indicate that something is blocking your only way through.
Ale się delikatnie. O!
Is that... is that a monorail car?
Co to jest? Zrywanie. E, nic trudnego. Jeszcze to sterowanie spada. Albo może ta gra jest portem z Xboxa. Eee. Ale dobrze port zrobiony. Da się normalnie w to przyjemnie grać. Przecież się nie puszczę! Mogę się jakoś trochę obniżyć na tej litce? Dobra, myślę, że nie mam wyjścia. No omygy! Dziób. Jak pięknie. Teraz mam to zerwać. No problemo. Ua.
You know how this goes, Spencer.
Pu.
We're updating the navigation points on your heads-up display in Following nav points will always keep you on the right track.
Psz, psz. Tak, <laughs> gonga w twarz. Dobra. Takie małe gdybanie. Strzał, uderzenie. Strzał, gonga w twarz. No, takich można likwidować. Albo tak. Wtedy trzeba dobijać kulką.
We're having trouble tracking your position. The enemy jamming signal is blocking the homing device we placed on you. See if you can find the relays emitting that signal and shut them off.
Chła.
Then we'll be able to triangulate your position.
Eee, da się ściągnąć auta?
And why would I want you to do that?
O, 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 dawaj, dawaj, tu w dół, dół.
Because we'll be able to resupply you through insertion pods of new weapons.
No ja chcę to...
I can live with that.
Good.
Wytyfy.
We got a fix on the closest relay. Follow the navigation points.
Ale co to w ogóle było? O, to będzie łatwo ściągnąć na dół. Specjalnie tak powiedziałem, żeby nie mówić zwalić. O, tam na dole już widzę inne coś. Patrzcie, patrzcie! O nie. Myślałem, że będzie to jakieś bardziej widowiskowe. Zawiodłem się! Nie. Nie. Nie.
Joe, I just saw something.
Pyk, pyk, pyk.
I think it was the name of a terrorist organization.
O! Sztyknik.
It said BioRain.
To co?
It's just as we expected.
No, tam jeszcze strzelają.
The BioRain Militia. I'll prepare a file on it.
A zezania mają.
You'll have it shortly.
Siu, jak Rambo, Lara Croft, Ninja Storm. Pff. O, tak też można brać. Ktoś mnie tu jeszcze pyk pykał. Z góry? Jadłem. Ojej. Aj, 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 aj.
To nie ma sensu. Yeah! To było dobre. Tylko pytanie, co teraz? Oj, przepraszam za samochód. Ale metalowe buty robią swoje. Chyba dalej idziemy, nie? No, dawaj, łap się.
Don't get reckless. The enemy might be on you.
O, widzieliście? Dosięgnie, dosięgnie. Trzeba zwracać uwagę na takie elementy. Nie bujaj się do góry. O. Aha, mogę ten. Y, to jest takie podciąganie się, nie? Siu. Auć. Dramatic loading. Again. Really? Really enough? Enough? Okej. Dobra, żarty się skończyły. Mhm, mhm, mhm. Aha, aha, aha.
Hmm. Mines.
Mine.
Those mines must be controlled by a central network. Maybe you can shut them down by hacking the enemy's relays.
Ho! <laughs> Dobra. Deactivated mind. Mind... Coś tam.
Spencer, listen up. Secretary of Defense Armstrong is calling the shots on this mission. If he contacts you, try to be polite, okay?
No raz trafić. O, co to? Jakieś takie niebieskie było. <laughs> Grenade. Z kolcami. No, zobaczymy.
By the way, what happened to the guys that went to investigate that crash? Last thing I heard was...
Bez problemu, na luzie. Wbijamy dalej. Cały czas mam taki odruch z bycia Spidermanowatym. O, proszę bardzo. Zrywamy, zrywamy. Pamiętamy, co było wcześniej. U. Gdzie mój grenade? Fu. Chcę zobaczyć, co się stanie. Całkiem, całkiem. Headshot. Że ty!
Eee, jeszcze pójdziemy tam. O! Deactivated mine. O. Penetrator! Mhm. Tylko po co komu latające miny?
D five, floating mines.
Jeżeli by chcieli zatrzymać pojazd, pojazd latający, to by pewnie rozpuścili, rozciągnęli liny z materiałami wybuchowymi wokół tego z, z, y, od budynku do budynku, a nie miny.
Good job, Spencer. We only need one more relay, then we'll have your position.
Zamiast tego ja mogę jej wykorzystać jaka, jaką taką drogę wśród zakażonego świata. To można zerwać?
I've been wondering.
Ojej.
I'm gonna sound like an idiot now, but what the heck? Just ask.
Gdzieś tam wrogów, przeciwników słychać.
I get the suits and the polycrafts, but what's the deal with the floating mines?
O, tam. A proszę, tu można normalnie chodzić.
Countermeasures.
Bardzo ładnie, podoba mi się.
Blow out wires. You know, helicopters, recon drones.
Szkoda, że Grat nikogo nie zabił poza tym.
Skywork. We'll blow the shit out of it.
Aha, mam pewno. No gdzieś tu musi być. Tylko se... O proszę, jak trafiłem. Ha, cioty. O.
Spencer, you've been without your arm for a long time.
Ech.
Bionic parts usually take some time to synchronize with the bearer.
Jump.
Your point being?
My point being, don't expect to jump straight back into the old days. Certain moves and techniques will come back.
No to czytam.
Just give them some time.
Nie dadzą nawet poczytać. Ninja. Krasnolud. No ty kucku. Pyk. Pyk. Proszę o to, o to jest pokazanie, jak się jest prawdziwym krasnoludem ninja. Wiedzcie, że to ja. Przekaźnik. Co jeszcze, nie? Jeszcze ktoś tu jest? O, wy niedobre ludy. Chydysz, chydysz. Proszę bardzo. Taki efekt chcieliśmy osiągnąć. No, wyłączanie pole minowego. Tak, tak. Dobra, proszę bardzo.
Good. We've acquired your position on radar.
Pole minowe wyłączone, możemy iść
We'll update the mission parameters. In the meantime, proceed through the city.
zabijać złych ludzi z powrotem.
We need to know what they're up to.
Trochę mi tu nie wyszło. Dramatic load.
Bierzmy się do roboty, a nie oglądajmy screen loadingu. Proszę państwa. Oto nasz loading. Okej. Wracamy do małpkowania.
Spencer, we loaded the first pod with a hiker. It's in the air now.
Co? O.
Not anymore.
Not anymore. E, czytałem, że sięgnę.
This one's new. They call it a hiker. It packs a fierce punch with a good spread. Not exactly subtle.
Co? Strzelba i tyle. A nie mi tu jakieś filozoficzne co się stawia. Nvidia? Oj, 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 oj. Ej, ej, ej. No, zabijaj jednym ciosem. O. Ale ma dużo ammo. Aż się zesrałem. Nie no, żartuję, po prostu ma dużo ammo. Żebyście nie myśleli sobie czegoś. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Nie ma żadnej ammo. Ale muzyczka. A, double kill. On się fajnie zaczepił. Już nie ma ammo oczywiście. I po co mi to było? A! Dobra. Zapis zakończony. Czyli możemy iść dalej. Orient, a nie what's that? Ten pan też. O, ten już strzelał, czyli ten jest najlepiej wyszkolony z tej trójki. Czy tego pana. Oni, oni są ta, takimi trudnymi przeciwnikami, ja nie wiem, jak ja sobie daję z nimi radę. Śmierć przez, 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 przez tworzy. Hmm. Tylko co to jest Y? Aha, aha, aha. Eee. Tylko pragnę, aby to wyszło za pierwszym razem, dlatego zerknę, pod którym mam Y. E.
Whoa, nice move.
No proszę, jak się udało pięknie.
I wouldn't want to be caught in that shockwave.
This is Secretary Armstrong. Status report.
I'm in the middle of something, Secretary. Maybe you could ask Joe.
I outrank you both, Major, and don't you forget it.
Joe.
You report to me at my say-so.
Ta.
Fine. Here's the report. The city is in ruins. Everybody's dead. Is that what you were looking for?
Fajny ma ten głos, nie?
Oh, spare me the melodrama. I'll be checking in on you, Major. I run this mission, not Joe.
Dobra. Ach, tak. Brudna korporacja. Raz mam tego szefa, raz mam tego szefa. Są tylko takie chłopcy na posyłki. Tak to się robi w naszym państwie. Amo, amo. Już maksymalnie gry. Maksymalnie trzy grenady mogę mieć. Jakieś dzierstwo. Wyłączanie pola minowego. Dobra.
Spencer, incoming paratroopers. Watch out.
Dostawa gdzie?
Number A twenty-three. Deactivated. Standing by.
Ne, amunicja do. I tyle.
Did you see when the bomb went off?
Eee... Na punkt kontrolny butu. Fajnie będzie, jak będą się cofać całą tą rurę. Panowie się nie zgubili? Jeden strzał i po sprawie. Tam do góry. Ładnie dzieło wygląda. Ładnie jest wykonane. Więcej was ta matka nie miała? Nie miała was więcej? Tylko poleciał tak jakby trochę w nie tą stronę, ale okej. I tak mi się podobało. E. Trzeba tam iść i ich wykosić. Ała. Pyk, pyk. I po sprawie. Ziu. Ojej, ojej, tak żeby nie dednąć się przydałoby. Dobra.
Rozstrzelani. Ammo marnuję, ale przynajmniej szybko to idzie. Po co komby? Iść na ramię.
Careful down there, Spencer. Those were developed while you were in the brig. They're called biomechs, mechanized infantry suits.
Aha, ich się najlepiej grenadesami niszczy.
They're tough as nails and armed to the teeth.
O. Ała, proszę pana, ja, ja z tych dobrych jestem. Nieprawda, bo można ich kopać. I ten drugi. Ale od grenadesa zacznijmy. Ała! Moja kostka. No gin ty! Patrzcie. Jej, już. O, jeszcze, dawaj, dawaj. Co to było? Zak... Wokół linki, wokół tej linki mnie zakręcił. Jedziesz go, jedziesz! Jeszcze jeden kok! Jest!
Very nice, Spencer.
Da się ich zniszczyć bez granatów, spokojnie.
I knew you were the right man for the job.
Nie są konieczne do tej roboty. No problemu, punkt kontrolny, jedziemy. Co to jest? Again dramatic loading.
We have a new objective for you. An F S A recon plane was shot down before you were sent in. We could use the data from their black box.
Dobra, wiecie co? Myślę sobie, że tyle wystarczy na drugi odcinek.
Head to these coordinates and find it. Who knows, maybe the team can be rescued too.
To co? Widzimy się następnym razem.
Always the mission over the man.
Trzymajcie się. No dobra, jeszcze wam to pokażę ten, co oni tam sobie mówią.
Why am I not surprised, Joe?
Stow it. This isn't about you.
Okej, to na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.